Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Ci, jak zrobić ciasto rafaello. Zaczynamy! Na początek załóż motylek. Do naczynia miksującego wlej pięćset gram mleka. Dodaj cukier, około sto sześćdziesiąt gram. Dodaj też sto gram wiórków kokosowych. trzy żółtka, dwie łyżeczki cukru wanilinowego. Dodaj pięćdziesiąt gram skrobi ziemniaczanej i pięćdziesiąt gram mąki pszennej. Zamknij naczynie miksujące. Ustaw trzynaście minut, dziewięćdziesiąt stopni, obroty jeden. Gotowanie. Potrzebujemy dwieście pięćdziesiąt gram masła. Pokrój na kawałki. Dodaj pokrojone masło. Zamknij pokrywę. Ustaw cztery minuty, osiemdziesiąt stopni, obroty dwa. Podgrzewamy. Na pokrywie postaw miseczkę i odważ do niej pięćdziesiąt gram wiórków kokosowych. Przygotuj formę. Dno formy wyłóż krakersami. Wyjmij motylek. Na krakersy wylej połowę masy i ułożyć następną warstwę krakersów. Wylać pozostałą ilość masy kokosowej. Rozłożyć równomiernie i posypać odważonymi wiórkami kokosowymi. Odstaw do lodówki na minimum osiem godzin. Dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Ci się film, daj łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco z nowościami.